Dzień dobry, widzowie kochani. Witam w pierwszym odcinku, takim już dydaktycznym, ale pamiętajcie, dydaktycznym, ale luźniutkim, nie na sztywniutko, tylko na luźniutko. Ja sobie tak specjalnie nawet wygodnie siadłem, żebyśmy się poczuli swobodnie, bo właśnie ten kanał się będzie wyróżniał od innych, że tutaj będzie tak luźniutko. Z góry przepraszam za jakieś tutaj może drobne pomyłeczki, czy jakieś po prostu zamyślenia, bo ja nie tnę materiału jak inni youtuberzy, ja wszystko od strzała, naturalnie, dlatego mnie tak lubicie, bo znacie mnie też z innych kanałów i tak mnie lubicie, że ja jestem taki naturalny. Więc zapraszam na odcinek pierwszy. No i tutaj oczywiście może się domyślacie, że będzie tutaj o definicji, tak przysłowiowo definicji nałogu, bo kanał się nazywa Wolni od nałogu. I wielu z Was na pewno wie, co to jest nałóg, ale tutaj to tylko trzeba doprecyzować, bo czasami zapomina się o takich istotnych rzeczach. Kochani, nałóg to jest stan, w którym nie potrafisz kontrolować swojego zachowania pomimo negatywnych skutków. I to jest bardzo ważne, bo na przykład, słuchajcie, kawa, czy jest nałogiem? Nie, kochani, jest takim przyzwyczajeniem, jest używką, tak, używką, bo na ogół ona nie powoduje negatywnych skutków, no chyba że ktoś ma nadciśnienie albo chory żołądek, etc., etc., tak? Ale właśnie muszą być te znamiona, kochani, szkodliwości. I to szkodliwości też na zdrowie psychiczne, bo nie tylko szkodliwości, że ktoś się źle czuje, że mu tam organy gdzieś tam po pewnym czasie właśnie nie domagają, tak jak u słynnych alkoholików wątroba, czy serce, czy trzustka, tylko po prostu może też tutaj mogą się też dziać skutki psychiczne, tak? Uszkadza się system nerwowy, no i człowiek jest taki zawieszony, taki troszeczkę pokręcony. No i kochani, i żeby tą definicję nałogu jeszcze wyczerpać, no to chcę się przeciwstawić temu cyklicznemu, systematycznemu właśnie sięganiu po tą używkę. Mówię tutaj głównie o alkoholu, mówimy tutaj o zażywaniu narkotyków. No ale też, kochani, słuchajcie, z jedzeniem jest też ciekawie, tak? Bo jak na przykład jemy, nie chce nam się aż tak jeść, nie czujemy głodu, a tylko lodóweczka się odmyka i coś tam dojadamy, dojadamy, no to też można się nad tym zastanowić, tak? Bo to też są negatywne skutki, jak naprawdę jest problem teraz na świecie z otyłością.
Bo jak się tak cały czas dojada, dojada, no to też jest dla zdrowia to bardzo niedobre. Nadwaga jest okropna, okropna jest nadwaga i to o tym wiemy. Więc kochani, i chcemy przezwyciężyć to, zaczynamy się już też, wiesz, ludzie są na ogół tacy w zdrowiu wyedukowani, tak? I wiedzą, że coś źle robią i chcemy się po prostu zrobić dość, tak? Ale pomimo, że mówimy dość, dalej sięgamy i robimy to samo. Nie radzimy sobie z tą kontrolą, że mówimy dość, ale przychodzi następny dzień, to słynne jutro, tak? Od jutra, od jutra. Więc pomimo usilnych prób zaprzestania, dalej to kontynuujemy i tu jest właśnie, żebyście to zapamiętali, powiem jeszcze raz, pomimo negatywnych skutków zdrowotnych, kontynuujemy to, nie potrafimy przestać, tracimy kontrolę, tak? Czyli tracimy właśnie kontrolę nad swoim zdrowiem, ale gdzieś też w domyśle życiem, tak? No, tracimy kontrolę nad życiem, jak cały czas właśnie sięgamy po te rzeczy, które nas tutaj doprowadzają do stanów chorobowych, tak? No bo mamy kaca, zawsze następuje kac. Zobaczcie, jak to jest, że wszystko, co fajne, musi się odbić potem negatywnie, że zobaczcie, jaka jest we wszechświecie równowaga. Jak są przypływy, są odpływy, tak? I tu tak samo, jak coś na przykład idzie, już tak powiem też z innej beczki, jak coś nam wychodzi, jesteśmy w takim flow, tak, i w zawodowo flow, i w miłości flow, i w ogóle wszystko, wszystko, to czasami jest tak, ale nawet nie czasami, bo bardzo często, że musi się coś w końcu pochrzanić, tak? Jak coś idzie, to się musi, wiecie, no popsuć. No tak to, takie życie to jest sinusoida. Ja to cały czas powtarzam. Więc kochani, czyli nałóg właśnie jest to cykliczne powtarzanie czynności, które przynosi nam niekorzystne skutki zdrowotne. Piszcie w komentarzach właśnie, jak to tam wy to sobie jeszcze coś wyobrażacie. Ja wam tak oczywiście, ja tutaj te odcinki z zasady mają być króciutkie, kochani, żeby tutaj nie przedłużać, nie przynudzać, bo ja sam jak oglądam YouTube, to jak coś jest za długie, to przewijam, a to tutaj są takie krótkie treści, żeby po prostu się to fajnie obejrzało i żeby po prostu nie zanudzało. Także myślę, że tą definicję nałogu tak pokrótce, bo to można, kochani, laboraty o tym pisać, wymieniłem tą definicję nałogu, tak? Na następnym filmie zajmiemy się znowu następną kwestią w tym nałogu, czy jak po prostu się już kapnąć, że tak powiem, czy rzeczywiście już ten nałóg nas tak mocno trzyma. Także następny odcinek będzie, czy już jestem nałogowcem. Także dziękuję ślicznie i co, do następnego. Dziękuję, że wspieracie mnie. Jak Wam tutaj spodobał się ten content, zostawcie oczywiście łapkę w górę, komentarz, subskrypcja będzie mile widziana, bo żadne treści Wam nie uciekną, a inni się też dowiedzą o kanale na luzie, kochani. I luźniutko, nie sztywniutko, bo to są sprawy poważne, ale luźny przekaz może wiele więcej zrobić dobrego niż takie, wiecie, mocne, mocne przekazy. Damy radę, trzymajcie się.